Ciasteczkiem wypełnionym przepysznym kremem, tak zwany creme de la creme. A ty pewnie myślisz, że ja chcę przyjść do ciebie z nożem. I żeby nie było, to jest oczywiście metafora. Mam w 100% dobre intencje. I kurwa, nigdy nie miałem tak dobrych intencji wobec ciebie. A resztę ci powiem na spotkaniu, umówmy się. Co, byku, bo to bez sensu się przeciągać. Jeszcze mówiłeś, że zaraz wyjeżdżasz, więc jest ostatnia chwila, a uwierz mi, że chcesz to spotkanie odbyć, bo się zdziwisz. Najdziwniejsze w tym wszystkim jest to, że ty nawet nie wiesz, jak bardzo chcesz to spotkanie odbyć. <laughs> Ty się kurwa nie spodziewasz po prostu. No. Dawaj, Sylwek, złapiemy się, co? Uwierz mi, tu nie chodzi o to, że czego nikt ci tyle nie da, ile Amadeusz ci obieca, nie? Tylko powiem ci tak. Nie jesteś w stanie nawet wymarzyć sobie tak pięknych obietnic, jakie ja ci przyniosę podane na tacy. A co za to chcę? Kurwa. Najdziwniejsze w tym wszystkim jeszcze bardziej jest to, że nic. Ale na spotkaniu ci wszystko powiem.
Kuśmir, witamy wśród wilków.
Co do warunków, to się totalnie dostosuję, gdzie, co, jak. Możesz sobie mnie przeszukać. To nie stanowi dla mnie żadnego problemu. Mogę być w samych gaciach, kurwa, nawet przez jakiś czas i założę ubrania, które, nie wiem, wręczysz mi ty, czy cokolwiek. Tylko po prostu, kurwa, no to spotkanie się musi odbyć i ty nie masz świadomości tego, że się musi odbyć, a ja nie mogę ci tego powiedzieć przez telefon i jesteśmy w takiej patowej sytuacji. Daj dzisiaj znaka, co? Im szybciej się złapiemy, tym lepiej. I to nie lepiej dla mnie, bo mi się nigdzie nie śpieszy. Tylko no jest coś na rzeczy po prostu. Jakbyś sobie miał wybrać jeden prezent do końca tego roku, najpiękniejszy, jaki sobie możesz wymarzyć, ba, nawet do końca następnego roku, nie? To ja ci go właśnie przyniosę na spotkanie. On nie tylko spełni oczekiwania twojego wymarzonego prezentu, on je nawet przerośnie. Dlatego, kurde, no nigdy ci nie prosiłem o spotkanie. Nigdy się, Sylwestrze, odkąd mnie znasz, nie zgłosiłem do ciebie o spotkanie. I ono właśnie się musi odbyć ze względu na to, co zobaczysz na własne oczy. No i co? Czekam na kontakt.
Przecież to ryzyko nic cię nie kosztuje. Ja nie będę o tym nikomu mówił, bo lepiej jak to pozostanie w ciszy. Z dwoma czyli okej, on chciał zaproponować podobno walkę i chciał, żeby pozostała w ciszy. <laughs> Czajcie? To miała być taka walka na u KSI-a na gali, ale żeby nikt o niej nie wiedział, żeby w ciszy było. Z dwoma sprawami się do ciebie zgłaszam. Z dwoma sprawami się do ciebie zgłaszam. Jeśli się martwisz, to że próbuję oszczypnąć na tym zasięgu, to ci podpiszę NDA i nie wspomnę do końca życia o tym spotkaniu. Tylko się złapmy. Domyślam się również, że jesteś zapracowany, nie masz czasu na pierdoły lub jakieś groszowe sprawy, więc gwarantuję, że nie będzie to zmarnowany czas. Nie chcę się już więcej narzucać i cię męczyć, więc uszanuję twoje decyzje, ale zapytam ten ostatni raz, bo wiem, że na spotkanie się powinno odbyć z ważnego powodu. Sylwestrze, czy znajdziesz dla mnie chwilę czasu? Piwowar, witamy. I tutaj już jak pokazałem to na streamie. No i się zdziwisz, po co się chciałem spotkać. Co ciekawe, wcale ciebie nie okłamywałem. Sam ocenisz, czy było warto, czy nie. Publicznie nie przyznać się, że było warto, ale osobiście uważam, że to była dla ciebie ciekawa sytuacja i byś z niej skorzystał. Tylko nie wiesz, że jakimś cudem mogłem ci ją umożliwić właśnie ja, a ja bym skorzystał na tym w inny sposób. Jakbyś się nie zdecydował, no i to są już jakieś takiego... I tam dalej są jakieś, że Sylwester, zważaj na słowa, bo mam asy w rękawie. Zaraz tam będą po filmie na tańcule, jak Jacek pozwoli. Już jadę do ciebie. Już jadę, tylko jeszcze muszę tam kilka tych. <laughs> Znaczy okej, żeby nie było, bo Amadeusz teraz powie: Sylwek, ja wcale nie pisałem, że do ciebie jadę. To teraz chciałem nawiązać do memu z wykopu, jak się śmieją, że już jedziesz tam do bliskiej ci osoby, ale że nie możesz dojechać, bo jeszcze musisz wyleczyć kontuzję, nagrać film na tańcule i tak dalej, i tak dalej. Więc to teraz tylko nawiązałem do mema, żeby była jasność, bo zaraz powiesz, a? <laughs> Dobra, jestem ciekawy tego filmu teraz. Amadi. Powiem wam tak, ja tego Amadeusza zawsze sympatię do niego miałem, ale po prostu to, co odwala ostatnio, to już przechodzi ludzkie pojęcie.
Będąc w oktagonie. Witajcie. Film miał być dłuższy, miało się znajdować w nim dużo więcej szczegółów, ale jest Sylwester, także Happy New Year, widzowie. I co? I przechodzimy do tematu
Nie będzie dużo dowodów, bo jest Sylwester, Happy New Year, elo.
najpopularniejszego Sylwestra w Polsce. Mam do was pytanie. Gdybyście chcieli nakłonić Sylwka na spotkanie, tak jak ja chciałem to zrobić,
Leprex, witamy wśród wilków. Au, pokaż ostatnie te. A gdzie on jest? Ostatnia wiadomość to tutaj chyba jego storka jakaś. Bo wrzucił jakąś storkę. Więc nie wiem, kurwa, co to jest. Coś mi tam wysłał nowego. Tego jeszcze nie widziałem.
Natomiast nie interesuje mnie żadna walka.
Ale wiedzielibyście, że z wami się nie spotka, to co byście mu zaproponowali? Pewnie wielu z was postanowiłby pójść w stronę, że może nakłonią go do tego brudy na jego największych wrogów? Ja pomyślałem w tą samą stronę i tak też zrobiłem. Wiedziałem, że nie będzie chciał się ze mną spotkać, bo jestem powiązany z Fejmem i jestem powiązany z Boxdelem, więc musiałem coś wymyślić. Chciałem znaleźć marchewkę, żeby królik wyszedł z nory.
Ej, dobra, nie mogę się po prostu napisać, ej Sylwek, mam pomysł walki. A ja bym ci napisał, nie obchodzi mnie to. I byś nie musiał robić żadnych podkopów, żadnego cwaniactwa i tak dalej.
Dla królika, jakim jest Wardęga, wydawało mi się, że najlepszą marchewką będzie ta czerwona. Czerwona marchewka symbolizująca czerwoną teczkę z brudami. Może być? Pomyślałem, że na żywo wytłumaczę mu, że przyszedłem w innej sprawie, jednak mimo wszystko przyszedłem pokojowo i że nie jest to żadna pułapka. Przejdźmy teraz do Boxdela. Wszyscy chcą być przy tobie, gdy jesteś na szczycie. Jednak ja byłem przy Boxdelu, gdy był na dnie. Byłem przy nim, gdy był sam jak palec. Gdy wszyscy uciekli jak
Przecież jak wszyscy uciekli, to też nagrałeś jakąś tam storkę, że się na nim zawiodłeś, bo ci nie dał kanału Banda. Ale później się z tobą skontaktował i się pogodziliście, nie? Też dołączyłeś.
szczury z tonącego statku. Wszyscy oprócz mnie. Pomocnej dłoni nie podał mu dosłownie nikt. Nikt nie otarł mu łez.
A najciekawszy to jest w ogóle Denis, bo Denis, pamiętam, też powiedział pewne słowo podczas swojego face to face'a z Natanem. Ale to się już mu wypomni, gdy nadejdzie czas.
I wiecie, co za to wszystko dostałem? Masę hejtu. Pierwsze, co zrobiłem po dramie dzień później, to wykrzyczałem całej Polsce, będąc w oktagonie, że jestem za Boxdelem i że to nie Wardęga powinien go sądzić.
Może nas sądzić Bóg, może nas sądzić sąd, ale na pewno nie mogą nas sądzić youtuberzy. Miejcie własny rozum. I dziękuję wam wszystkim za przybicie. Kocham was, jesteście wielcy. Pozdrawiam.
Jedyne, co na tym zyskałem, to hejt, ponieważ wszyscy byli przeciwko Boxdelowi, więc automatycznie byli przeciwko mnie, oraz zyskałem wroga w Wardędze, który zaczął mi ubliżać na
Nie, Amadeusz, nie masz we mnie wroga, po prostu dla mnie jesteś zabawną postacią. Bardziej... <laughs> Nie wiem w ogóle, jak Amadeusza w tym momencie traktuję. Ale na pewno nie jako wroga. Tylko po prostu, no, jest sobie taki Amadeusz. <laughs> Bardziej radości dostarcza, nie? Tutaj dywan czy coś. Może kiedyś nagram nawet z nim jakiegoś TikToka, jak kupujemy jakiś dywan, Amadeusz mi doradza, który wybrać. <laughs> Nie wiem.
Ale na pewno nie uważam Amadeusza za wroga. Bardziej jako pociesznego gościa.
Swoich live'ach, czego do tej
I tak jak mówię, dalej mam do niego jakąś tam sympatię, ale uważam, że tutaj odpierdolił.
pory nie robił, a nawet kombinowaliśmy coś, żeby wspólnie działać w GOATS. Bo tak było. Później poświęciłem swoje prywatne życie oraz swój prywatny czas, by wspierać go w trakcie echa Pandory. Naraziłem swój wizerunek, gdy widzowie jak owce poszli za tłumem i dalej kombinowałem, jak wyciągnąć go z tej opresji. Mało kto z was wie, że podczas dramy byłem z nim przez 24 godziny na dobę. Stanąłem za nim, bo wiem, jak to jest być samemu przeciwko całemu światu. Bo wiele razy się w swoim życiu w takiej
Gdzieś tam wyciek na Twitterze, że był Marcin, Boxdel i Ferrari, to jednak prawda, tak? Na to wychodzi, czy nie? W ogóle też ten film się echem nie odbył. Ale trochę mi się wydawało to wtedy na ustawkę, dlatego też o tym za bardzo wtedy nie gadałem.
hejt, jaki zebrałem, był ogromny. I musiałbym być idiotą oraz kurwą, żeby nagle go po tym wszystkim zdradzić. Ale miałem plan. Jaki plan?
No przecież kurwa nagrałeś storkę, że Boxdel zły, że się na nim zawiodłeś, bo ci nie dał kanału bandy.
Całkiem kurwa sprytny. No i dobra.
<laughs> On ma sam bekę z widzów, którzy w to uwierzą. Ja pierdolę.
I git, przechodzimy dalej. Po pierwszej Pandorze Sylwester zgodził się sięgnąć po dużą wypłatę w postaci walki. Więc brałem pod uwagę to, że może zgodzić się po raz drugi. Wiadomo, że Sylwester teraz powie, że nie i być może faktycznie nie zgodziłby się na to. Jednak skoro to nikogo nie krzywdziło, to uznałem, że warto spróbować. Jo. By zakończyć tą wojnę medialną raz na zawsze. Koniec. Over. Zacząłem wcielać
Dobra, ale on pokaże na przykład jakieś dowody, że faktycznie KSI klepnął tą walkę, że on napisał na przykład do KSI, że słuchaj, jest taki pomysł na walkę, a KSI: wow, Amadeusz, you are amazing, amazing idea.
w życie plan realizacji walki Boxdel vs Wardęga.
<laughs>
Ze względu na różnice w warunkach fizycznych
Bo no, rozumiem, że tu będą jakieś dowody.
nie mogłaby się ona odbyć na równych zasadach. Wymyśliłem więc warunki boksu, gdzie Wardęga będzie bił dwoma, a Boxdel tylko jedną ręką. Wtedy szanse będą wyrównane. Pojedynek nie mógł odbyć się w Polsce, ponieważ nie ma federacji, która by to zorganizowała, a jak wiemy, Sylwester nie może walczyć w federacji Fame. Skontaktowałem się więc z Misfitsem, federacją KSI, aby zorganizować ten pojedynek i wyobraźcie sobie, że wyrazili zainteresowanie. Walka byłaby bardzo huczna oraz głośna, a debaty pomiędzy tą dwójką śledziłaby cała Polska. Wydaje mi się, że Sylwester raczej nie chciałby zawalczyć z Boxdelem, więc trzeba go było w jakiś sposób do tego zachęcić. I znalazłem na to rozwiązanie. Po pierwsze, wypłata życia. Każdy lubi pieniądze, albo prawie każdy, ale na pewno lubi je Sylwester. Ale opcja numer dwa uważam, że była dla niego bardziej zachęcająca. Sylwester uzyskałby tymczasową możliwość współpracy z KSI-em. Tak, z jednym z największych
Ja pierdolę. <laughs> Co jestem, Wojtek Gola, że będę biegał? Z jakimś typem z zagranicy?
Twórców na świecie. To właśnie dzięki współpracy z KSI-em upatrywałem szansę na to, że ten pojedynek może się odbyć. Co by o Sylwestrze nie mówić, to nie ukrywajmy, że posiada umiejętności, które mogłyby się spodobać nawet jednemu z największych twórców na świecie, jakim jest KSI. Mogłoby to sprawić, iż chłopaki zajęliby się działalnością globalną. Mam na myśli Sylwestra i KSI-a, pod warunkiem, że ich współpraca by się układała. Jeśli chodzi o Sylwka i Boxdela, daliby sobie po mordach i każdy mógłby pójść w swoją stronę. Więc oprócz samej współpracy z KSI-em, która brzmi obiecująco, na pewno Sylwester dostałby za to wypłatę życia. Dołożyłem nawet dodatkową cegiełkę do tej wypłaty życia i znalazłem sponsora na galę Misfits. Nie będę tutaj wchodził w szczegóły, jakie relacje łączą mnie z Misfitsem i dlaczego właśnie ja miałbym tam załatwić sponsora, albo jak to się odbywa, bo na pewno federacja by sobie tego nie życzyła. Jednak dzień przed skontaktowaniem się z Sylwestrem miałem już załatwionego sponsora na tą galę. Jest to ogromny sponsor, który nie może się reklamować w Polsce, ponieważ jest to zagraniczna firma obracająca setkami milionów dolarów. Dlaczego nie mógłby być on sponsorem w Polsce? Ponieważ w Polsce jest to nielegalne, chodzi o gry karciane. Kto ma wiedzieć, ten wie. Kod Ferrari. Najlepszy bonus, pamiętajcie. Nie zapominajcie o tym. Oczywiście, jeśli chodzi o tego sponsora, to dostałbym z tego jakiś procent, bo jak nie wiecie, o co chodzi, to zawsze chodzi o hajs. Tak też wygląda to w tym wypadku. Nie ukrywam, że chciałem sobie na tej gali zarobić. Ba, nawet chciałem na niej zawalczyć i zaraz dowiecie się z kim. Wiedziałem, że mogą być oni tym zainteresowani, ponieważ już wcześniej kontaktowali się oni ze mną, żeby sponsorować konkretnie
Mister Mleko, witamy wśród wilków, guardów, au.
mnie na tej gali, do czego finalnie nie doszło. W wiadomości do tego sponsora napisałem wprost, że będę na tej gali walczył ja,
To jednak nic wielkiego, ale na tej gali dojdzie do ich pojedynku, w którym Boxdel będzie się bił jedną ręką z Wardęgą, który będzie używał obu pięści. Jestem ciekawy, czy ta wiadomość jest prawdziwa, ale jeżeli jest prawdziwa, to kurwa, nawet swoich sponsorów oszukujesz? Bo piszesz im to, że to się odbędzie. <laughs> A o tym nie wiedział nikt jeszcze, tak? Ja pierdolę. Dojdzie do wielu debat, a szacunkowa oglądalność będzie sięgała 500 tysięcy ludzi oglądających na żywo oraz dziesiątki milionów views, bo nagra o tym dosłownie cały polski internet. Oh my god. Amadeusz.
że zawalczyłby tam Sylwester oraz Boxdel. Napisałem im, na jakich warunkach. I co ciekawe, zgodzili się tą galę sponsorować. Jestem z tą firmą w kontakcie od dawna, więc nie mogę wam pokazać całej wiadomości, ale mogę wam pokazać jej część. Dlaczego nie mogę pokazać jej całej? No bo jest to moja prywatna korespondencja z nimi. Jednak na potwierdzenie tego pokażę ją prywatnie Boxdelowi, co na pewno wam potwierdzi. I jeśli Sylwester jest zainteresowany, mogę pokazać to również jemu.
Tak się składa, Amadeusz, że twoje farmazony mam w dupie, <laughs> mam inne rzeczy. <laughs> Mogę obejrzeć na streamie po prostu twój film, twoje wypowiedzi. A to, czy ty jakieś pokerowe rzeczy chciałeś. W ogóle samo to, że ty uznałeś, że ja będę sponsorował jakieś pokerowe rzeczy.
Oh, come all ye peckish. The festive one returns to Domino's with sage and onion.
Mówię, jest prawdą. Dodatkowo dorzucam wam filmik z mojego telefonu, że kombinowałem, aby tą walkę zorganizować. Jest to wiadomość do mojego menadżera.
Do Trumana. <laughs>
Nie jest to screen, tylko
Za ile Wardęga by zawalczył z Boxdelem? Z tym pytaniem ktoś się może do Sylwka odezwać. Boxdel by walczył jedną ręką. Nikt się nie odezwał.
jest to filmik,
Nie wiem. Nie wiem, w której sytuacji Ferrari gorzej wypada. Czy w tej, że to wszystko z tą walką to jest ściema? Czy w tej sytuacji, że to jest prawda, on naprawdę wierzył, że to się odbędzie i ja się zgodzę, i Boxdel się zgodzi, i KSI się zgodzi? <laughs> Nie wiem, w której Ferrari wychodzi na większego oszołoma, szczerze powiedziawszy. Nie wiem, ponegocjujmy, kurwa. Mówisz, że jedną ręką ma mieć związaną, to zróbmy tak, że dwie jednak, że bez rąk. A, to w ogóle, jeżeli Boxdel ma walczyć bez rąk, to w ogóle wywalmy Boxdela i zróbmy walkę z Tomasz bez rąk, z Prime MMA. Wyjdzie kurwa na to samo, a taniej będzie. Damian, witamy wśród wilków, au.
gdzie delikatnie poruszam, więc widać datę. Tak, mój menadżer wiedział, że chciałem taką walkę zorganizować i mój menadżer również uczestniczy
I może w Prime ona też być. <laughs> Wtedy. <laughs> Nie trzeba będzie kombinować z KSI-em.
w wielu rozmowach z tą federacją na temat moich potencjalnych walk w przyszłości, a prawdopodobnie zawalczy na niej w marcu i na tej samej gali będzie walczył właśnie
I teraz Ferrari wytnie te moje ponegocjujmy i powie, widzicie, mówiłem wam, że Sylwester by rozważył. <laughs> Wiedziałem, wiedziałem.
wspomniany wcześniej KSI. Więc skoro mamy już zaplecze, mamy nawet dodatkowe wsparcie finansowe, pozostało nam tylko jedno pytanie.
<laughs> Ojej.
A to pytanie brzmi, czy Sylwester w ogóle byłby tym zainteresowany? By na to pytanie odpowiedzieć, wystarczyło się z nim spotkać. Do spotkania jednak nigdy nie doszło. Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Więc przejdźmy teraz do mnie. W jaki sposób ja bym na tym skorzystał? A więc skorzystałbym na tym, ponieważ doszłoby do mojej wymarzonej walki z KSI-em. Przy okazji tych wszystkich zasięgów, które
Ale oni są mocni, bo teraz Amadeuszowi po prostu zależy, żeby go znowu wzięli do bandy.
Co do bandy, to ja mogę powiedzieć tak. Ja wiem, jak pracowitą osobą jest Boxdel, jeśli chodzi o projekty. Jeżeli by było może 4 Boxdelów w tym projekcie Banda, to może to by jakoś przez jakiś czas przynajmniej funkcjonowało. Natomiast Denis i Amadeusz są jeszcze mniej pracowici, co było widać po tym pierwszym streamie bandy. A Denis albo Amadeusz na początku w ogóle nie byli, później nagle Denisowi się znudziło, poszedł gdzieś w połowie streama. To takie wiecie, kurwa, nie? <laughs> Więc nie wiem, czy to jest gra warta świeczki. Jestem ciekawy, jeżeli oni tam powrócą, jak im się to powiedzie. No ale pamiętam, że no sam Boxdel i Wojtek Gola mi gadali, żeby Amadeusza na przykład nie brać do Gołców, bo on nie przychodzi na daną godzinę, spóźnia się, śpi do 18 i tak dalej. Nie.
Ta drama, moja walka z KSI-em miałaby największy sens. Otworzyłbym sobie tym drzwi do interkontynentalnej kariery, spełnił swoje marzenie oraz zarobił kupę siana. Żyć nie umierać.
On się śmieje, nie? Że jacyś widzowie w to uwierzą.
Podsumowując, właśnie tak wyglądała cała moja zdrada. Wy nie wiecie, ile poświęciłem w najciemniejszych chwilach życia Boxdela do tego,
Ej, no dobra, no to zobacz, Amadeusz. Jeżeli dalej trzymałeś wtedy z Boxdelem i spędzałeś z nim 24 godziny na dobę i tak dalej, to ja rozumiem, że mnie chciałeś zwabić na to spotkanie, ale nie mogłeś nawet Boxdelowi wtedy powiedzieć: ej, słuchaj, wiesz co, mam taki pomysł zorganizowania walki twojej. Bo przecież z nim się widywałeś ciągle, nie musiałeś go wabić na spotkanie, nie? Więc czemu nawet Boxdelowi nie powiedziałeś o tym pomyśle? Dziwne, kurwa, nie? <laughs> Och Boże, Boże.
żeby on się podniósł. I bardzo krzywdzącym byłoby dla mnie to, jak pod sam koniec okazałoby się, że jednak jestem zdrajcą. Ale gwarantuję wam jedno. Gdybym miał Boxdela zdradzić, to tylko
To tylko jak za nim kogut zapieje. <laughs> I za 30 srebrników.
u Trumana na Instagramie po 18 i tylko na swoim własnym kanale, gdzie całe zasięgi spływałyby do mnie, a nie do Sylwestra. Wiele osób teraz ma bekę. Ha, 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 chciał się spotkać z Wardęgą, ale śmieszne, jeszcze przysięgał, że to na pewno nie pułapka. No śmiechom nie było końca. Śmiechom nie było końca. <clears throat> Jednak jak widać nie było tutaj ani zdrady, ani pułapki w stronę Sylwestra, a potencjalna współpraca z KSI-em myślę, że brzmiała bardzo zachęcająco i właśnie w tym upatrywałem szansę na zorganizowanie tej walki. Jednak prawdy nie dowiemy się już nigdy, ponieważ każdy teraz narzuci sobie narrację taką, jaka mu pasowała. Jednak to nie koniec, bo w następnym odcinku wypowiem się o bandzie, ponieważ
I believe in you.
Thank you.
No i co? Mamy to.
Drugi.
Sylwek, Sylwek, Sylwek. Jak już się dowiedziałeś, to Sylwucha. Dawaj na solówę z Buxtonem. Cała Polska chce to zobaczyć teraz już po tym filmie. Wpierdoliłeś się w maliny. Przypadkowo. Także czekam na waszego solonezika. Będę oczywiście kibicował tobie, no przecież nie Buxtonowi. I tyle, połamania nóg. Witajcie.
Uważam, że troszeczkę za dużo przebywa z Murańskim. O, ale niech każdy se żyje i trzyma z kim chce, nie? Bo już zaczyna gadać jak on. Szkoda, szkoda. No dobrze. Co my tam dzisiaj jeszcze mamy? Wersow na Sylwestra, to chyba już wszystko mamy przerobione. Jestem ciekawy tego materiału.
Sikać mi się chce, widzowie. Zostaw!
Marian, przestań! Wszystko psujesz!
No nie, nie idzie do policję!
Wynoś się!
Bo zabierz go! Zostaw go!
Po co my cię wzięliśmy? Przestań, proszę cię!
Pomyśleć, że prowodyrem wszystkich przedstawionych przed chwilą scen był kilkunastoletni wówczas Dominik, który regularnie traktuje własnych dziadków jak worki treningowe ku uciesze widzów. Niestety na tym nie kończyła się patologiczna działalność w sieci chłopaka, który w celu zdobycia sławy zniszczył życie sobie oraz, co gorsza, swoim bliskim. Zapraszam do odcinka poświęconemu Domino Gamerowi, streamerowi, który w zaledwie kilka lat stał się wrakiem człowieka. Dominik D., działający w internecie pod pseudonimem Domino Gamer, urodził się w styczniu 2004 roku. Pochodzi z niewielkiej miejscowości niedaleko Radomia, Pionki. Historia chłopaka nie należy do najłatwiejszych, ponieważ przyszło mu dorastać w rozbitej rodzinie, w której ojciec był pozbawiony praw rodzicielskich, a matka wyjechała za granicę, zostawiając go pod opieką dziadków.
Nie miałem dobrego dzieciństwa. Matka wyjechała za granicę i mnie zostawiła. Ojciec pozbawiony praw rodzicielskich, zakaz zbliżania, bo PATOLOGIA siedziała i najważniejsze, że babcia mnie wzięła do siebie i zaopiekowała.
To właśnie para emerytów, przedstawiana przez Dominika jako Marian i Jagoda, zostali rodziną zastępczą chłopca, nieświadomie skazując się na udział w tym tragicznym spektaklu mającym miejsce kilka lat później. Już w dzieciństwie u Dominika stwierdzono autyzm w lekkim stopniu oraz pierwsze problemy zdrowotne związane z sercem, które w połączeniu z późniejszą niezdrową dietą Domina opartą na kebabach i monsterach dawały o sobie wielokrotnie znać. W związku z powiększającymi się problemami w nauce, Dominik, będący wówczas w piątej klasie szkoły podstawowej, został przeniesiony do publicznego ośrodka szkolno-wychowawczego. Zdaniem pracowników instytucji, Dominik nigdy nie sprawiał kłopotów oraz wielokrotnie z chęcią uczestniczył we wszelkiego rodzaju wydarzeniach, gdzie wykazywał się artystycznie. Nastoletni Dominik nie narzekał na brak kolegów, z którymi często spędzał wolny czas grając w gry komputerowe będące jednym z hobby chłopaka.
Jak to się zaczęło pewnie? Grałem sobie z kolegami
A co z szalonym tłumaczeniem gazowaniem, to byście mi musieli powiedzieć, jaka minuta i jaki odcinek, bo on tam wypuszcza odcinki co 2 dni.
od dziecka w gry i potem się zaczęło. Zacząłem streamować i odwalać. Jestem sam jak palec teraz.
Dominik swoje pierwsze kroki jako twórca stawiał na platformie Twitch. Obecnie ciężko wskazać konkretny przedział czasowy, lecz najpewniej miało to miejsce na przełomie 2019 roku.
Co we mnie natchnęło, żeby tę zmianę dokonać? Oczywiście, że pieniądze. Chciałem po prostu być dobrym streamerem, dobrze zarabiać.
Początkowo nie zależało mu na rozpoznawalności,
No kurwa, już poczytane. Ja pierdolę. Centralne Biuro Śledcze prowadzi śledztwo w sprawie DIOS. Zarzuca mu się bezprawne odbieranie zwierząt, ale też oszustwa przy zbiórkach pieniędzy. DIOS z założenia ma zajmować się ratowaniem zwierząt odebranych właścicielom, którzy niewłaściwie się nimi opiekowali. Działa na terenie Dolnego Śląska, choć interwencje podejmuje w całym kraju. Od kilku lat prowadzi dom dla zwierząt w Pietrzykowie w powiecie świdnickim. Roshi Hakai, dzięki wielkie. A w tej chwili zapowiada budowę drugiego w Wojtyszkach w Łódzkim. Cechą